Cześć, witam w kolejnym odcinku serii TORGiren DevOpsuje. Dzisiaj odpowiem sobie na komentarze spod poprzedniego odcinka. Zapraszam. Ok, więc pod poprzednim odcinkiem dostaliśmy taki oto komentarz. To nie jest problem merge versus rebase, tylko sposobu działania. Przecież możesz też zmerge'ować mastera do swojego brancha i potem zrobić merge w drugą stronę. Ok, i teraz ja uważam, że nie, ponieważ technicznie tak, jednak spójrzmy sobie, jak to będzie wyglądało. Mamy naszą aplikację, możemy dać go test, wszystko działa. Potem ktoś merge'uje brancha na przykład DVD do mastera. I to jest nasz nowy master, go test przechodzi. Potem jesteśmy w naszym branchu refactor, w którym też testy przechodzą. I tak, w tym miejscu możemy zrobić merge mastera. Stworzy nam się merge commit, ponieważ nie mamy fast forward, więc musimy stworzyć nowy commit. Wygląda to tak. Mamy tutaj merge commit i teraz rzeczywiście testy nie przechodzą, czyli można poprawić nasz kod, czyli usunąć na przykład tą linijkę. Go test. Dobrze, można dać git commit amend, nadpisać i tu już nasz commit jest merge branchem, a nie tym. To już jest coś, co mnie się nie podoba. Teraz go testy przechodzą, git checkout master, git merge refactor i tutaj się już udało fast forward. Mamy obie zmiany, testy przechodzą, tylko że w historii mamy rozgałęzienie i merge commity, które jak dla mnie zaciemniają później obraz tego, co się stało, ponieważ wciąż mamy nasz commit wcześniejszy, który był błędny. Ten commit tu jest, on jest po prostu refaktorem, a potem mamy merge commit, który właśnie ciężko go potem gdzieś umieścić, bo jest niby tym samym refaktorem, ale już większym z DVD. Więc jak dla mnie merge'owanie mastera do naszego brancha zamiast rebase'a nad mastera powoduje większy zamęt w historii i ciężej dojść, co się kiedy, jak działo. Dlatego ja uważam, że lepszy jest rebase niż merge'owanie mastera do brancha i później tego brancha znów do mastera. To była moja wideo odpowiedź. Jest wideo, ponieważ łatwiej to pokazać niż napisać w komentarzu. Także to wszystko. Dzięki. Cześć.